Runda walki powyżej dziewięćdziesięciu jeden kilogramów.
I przed nami siódma, ostatnia walka, walka finałowa w kategorii powyżej dziewięćdziesięciu jeden kilogramów. Widzą Państwo, to już są duzi mężczyźni, prawdopodobnie ważący dobrze ponad sto kilo. W czerwonym narożniku Robert Maruszak z Korpus Gym Gdańsk. W narożniku niebieskim Patryk Proszek z Gwardii Zielona Góra. I widzieli Państwo od razu próba obrotówki z wyskoku w wykonaniu Roberta Maruszaka. Nie jest to technika, którą często oglądamy w wadze superciężkiej. No, zapowiada się emocjonujący pojedynek, bo z jednej strony mamy dużych, silnych zawodników, z których na pewno każdy dysponuje ciosem nokautującym, a z drugiej strony widzą Państwo, jak bardzo szybko i sprawnie obaj poruszają się po ringu. Teraz mocna wymiana. Wydawało się, że Proszek trafił lewym sierpowym, ale pamiętajmy też, że przeciwnik swoje waży, także jeżeli nie jest to czysty cios na szczękę, to zawodnicy tutaj takich ciosów mogą troszeczkę przyjąć. I kolejna obrotówka w wykonaniu Roberta Maruszaka. Może to być bardzo niebezpieczna technika, jeżeli przeciwnik zostanie uderzony czysto na wątrobę, to, to walka może skończyć się przed czasem. Spodziewam się raczej, biorąc pod uwagę wagę obu zawodników, że będzie to walka raczej kickbokserska. Nie sądzę, żeby tutaj e, zawodnicy chcieli bawić się w clinch, przepychać i tracić siły. Raczej stawiam na to, że będą chcieli rozwiązać tę walkę e, przed czasem, e, stosując techniki kickbokserskie, albo mocne ciosy na głowę, albo kopnięcia. Natomiast zaskoczył nas już Robert Maruszak dwoma obrotówkami e, na korpus, w tym pierwsza była z wyskoku. No, rzadko się to zdarza w wykonaniu zawodników z kategorii superciężkiej. Maruszak ma chyba problem z kaskiem. Teraz narożnik wymienił ten kask i walka będzie kontynuowana.
Widzieli Państwo teraz ładną kombinację w wykonaniu Maruszaka i znowu kopnięcie z obrotu, tym razem takie kopnięcie zamiatające na głowę przeciwnika. Natomiast wcześniej kilka mocnych ciosów bokserskich. Teraz ta akcja była po komendzie sędziego, dlatego Maruszak przeprosił. Ładne sportowe zachowanie i znowu bardzo ładna kombinacja w wykonaniu Maruszaka. Jestem zaskoczony tym, jak szybko obaj zawodnicy się poruszają, zważywszy, że, że ważą dobrze ponad sto kilo. Widzimy teraz, Robert Maruszak przypuścił mocny atak na swojego przeciwnika i Patryk Proszek z Gwardii Zielona Góra jest liczony. To są zawody amatorskie. Sędzia ma prawo liczyć zawodnika w stójce, jeżeli uzna, że jest zamroczony. Wyliczył go do ośmiu i stwierdził, że jest w stanie kontynuować walkę, zatem walka jest wznowiona. Teraz rzut w wykonaniu Maruszaka i koniec pierwszej rundy.
My baby, my baby, oh, this is time to say I love you so, I love you so, I love you so. And even if you think I'm going crazy, I'm going crazy. It's time for you and me to fuck the love.
Runda druga, waga powyżej dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Robert Maruszak i Patryk Proszek.
No i runda druga przed nami. Narożnik czerwony Robert Maruszak, Korpus Gym Gdańsk. W niebieskim narożniku Patryk Proszek, Gwardia Zielona Góra. Walka w kategorii plus dziewięćdziesiąt jeden kilogramów. Finał Mistrzostw Polski Thai Kickboxing Oriental Rules. Gali zorganizowanej przez Baltic Martial Arts Federation w Pomiechówku w dniach szóstego ósmego grudnia.
Po raz kolejny próbował Maruszak swojej obrotówki, a teraz wyniósł przeciwnika i rzucił go na ziemię. To jest technika niedozwolona, kwalifikowana jako wysoki rzut. W, według zasad Thai Kickboxing Oriental Rules, podobnie jak w Muay Thai, dozwolone są podcięcia i niskie rzuty. A zatem rzuty zapaśnicze, wysokie, biodrowe, przez ramię, czy też takie rzuty, jak widzimy w formule Sanda, są tutaj niedozwolone i dlatego sędzia upomniał Maruszaka. Natomiast przeciwnikowi nic się nie stało, walka jest kontynuowana. Bardzo mocne ciosy teraz z obu stron. Wydawało się, że Maruszak ulokował dwa ciosy celne. Teraz próba klinczu, ściągnięcia przeciwnika za głowę. Sędzia liczy Patryka Proszka. To jest drugie liczenie. Pierwszy raz liczony był w pierwszej rundzie. Od razu podnosi ręce do góry, pokazuje, że jest gotowy do walki. I od razu stara się zatrzeć to negatywne wrażenie, ale Robert Maruszak znowu sprowadza go do parteru. Teraz taki mocny lewy prosty i po nim nastąpił jeszcze drugi taki sztywny lewy prosty, aż odskoczyła głowa Patryka Proszka. Zmęczeni są zawodnicy, to jest waga ciężka. Teraz widzieli Państwo trzy celne, niebronione ciosy na głowę Patryka Proszka zadał Robert Maruszak. Naprawdę jestem pełen podziwu dla zawodnika z Gwardii Zielona Góra, że ustał i nie przewrócił się po tych ciosach. Teraz on sam próbuje obrotówki, którą wcześniej demonstrował nam zawodnik z Gdańska. Składał się znowu do obrotówki Robert Maruszak. Nie zdecydował się na tą technikę. To jest technika, która kosztuje zawodnika dosyć dużo energii i chociaż jak dojdzie do celu jest, jest skuteczna, to myślę, że zawodnicy w tej wadze nie mogą sobie pozwalać na nią zbyt często. A tutaj jeszcze raz ta akcja, ten dosyć wysoki rzut, za który upomniał sędzia Roberta Maruszaka, i najciekawsze fragmenty tego drugiego starcia.
Przed nami trzecia i ostatnia runda tego pojedynku. Pojedynku między Robertem Maruszakiem z korpusu Gym Gdańsk i Patrykiem Proszkiem z Gwardii Zielona Góra. Pojedynek w kategorii powyżej dziewięćdziesięciu jeden kilogramów według zasad Thai Kickboxing Oriental Rules. To są Mistrzostwa Polski pod patronatem Polskiego Związku Kickboxingu, ale obowiązują zasady Thai Kickboxing orientalne. Dozwolone są kopnięcia kolanem, uderzenia łokciem, niskie rzuty i podcięcia. W poprzednich dwóch starciach zawodnik z narożnika niebieskiego był dwukrotnie liczony, ale wykazał chęć kontynuowania pojedynku. Co więcej, jak widzimy teraz, atakuje swojego przeciwnika, Roberta Maruszaka z Gdańska. Stosunkowo mało w tej walce widzieliśmy do tej pory klinczu, uderzeń łokciem. Dominują techniki kickbokserskie. No i bardzo zmęczony jest Robert Maruszak. Sędzia zdecydował się go liczyć. Uznał, że ten upadek był po ciosie. Liczył go do ośmiu i teraz walka jest wznawiana. A teraz próba takiego obszernego overhandu w wykonaniu Maruszaka i bardzo mocne, celne ciosy w wykonaniu Proszka, ale akcję kończy Robert Maruszak podcięciem, które jest bardzo efektowne i może e, wpłynąć na, na sędziów, mimo że akcja należała tak naprawdę do zawodnika z Zielonej Góry. To została efektownie zakończona przez zawodnika z Gdańska, no i yy, no ciekaw jestem, jak sędziowie będą to punktować. Pierwsze dwa starcia, pierwsze dwie rundy tej walki były zdecydowanie na korzyść Roberta Maruszaka, ale teraz wydaje się, że Patryk Proszek odzyskał oddech. No i bardzo, bardzo agresywnie naciera na swojego przeciwnika. Znowu widzieliśmy serię mocnych ciosów, które doszły do głowy Roberta Maruszaka. Teraz próba łokcia i prawy prosty. No bardzo zmęczeni są zawodnicy. Obrotówka, którą widzieliśmy w poprzednich rundach w wykonaniu zawodnika z Gdańska.
No i próba Kakato Geri, czyli takiego axe kicka spadającego na głowę przeciwnika z góry w wykonaniu zawodnika z Zielonej Góry. No i sędzia zdecydował, że Robert Maruszak ma być liczony po raz kolejny. Już drugi raz w tej rundzie. Jest wyraźnie zmęczony, ale wykazuje wolę walki. Znowu taki mocny overhand, chyba liczy na, na jakiś knockout.
Koniec, koniec trzeciej rundy.
No i trzecia runda skończyła się, a o, jej, o wyniku całej walki zadecydują sędziowie. Pierwsze dwie rundy moim zdaniem dla Roberta.